Kto raz został rozbitkiem, drży przed spokojnym morzem. Owidiusz. I tym cytatem z Owidiusza pan Wojciech Gosek wzbogacił dedykację dla mnie. Dedykację, którą napisał na swojej książce, którą mi podarował już kilka miesięcy temu. Dziedzic i nowe imperium. I o tej książce chciałbym wam troszkę dzisiaj opowiedzieć. Eee, bo warto. Warto i to nie tylko z tego powodu, że są tutaj opisane krwawe intrygi, wielkie bitwy i tajemnica nowego odkrytego lądu. Nie tylko z tego powodu, ale także z powodu tego, że historia opisana na kartach tej książki jest, krótko mówiąc, tak bardzo krótko mówiąc, niesamowicie wciągająca. Autor opowiada nam swoją historię w sposób bardzo płynny, zamykając niektóre wątki w taki sposób, abyśmy czekali na ich dalsze rozwiązanie, na ich dalszą część. Na obwolucie tej książki napisane jest tak. Kiedy młody Jasper, książę z dynastii Tariangoltów, osiąga pełnoletność, przepraszam, pełnoletność, ojciec wysyła go w niebezpieczną misję. Następca tronu i jego nauczyciel wyruszają, by zbadać Terra Incognita. Z czasem okazuje się jednak, że ich założenia co do nieznanej ziemi były nie do końca słuszne, a prawo do wyspy roszczą sobie także inni. I przez to prawo do wyspy na kontynencie, na którym panował od wieków pokój, zaczyna się Zawierucha wojenna. Zaczynają się zaciągi, zaczynają się pospolite ruszenia. Nie będę opowiadał książki w całości, żeby nie opowiedzieć wszystkiego, żebyście wy jako czytelnicy mogli sobie resztę doczytać. Ale kilka rzeczy oczywiście powiedzieć muszę, żeby was do tej książki zachęcić, żeby powiedzieć, na co zwróciłem tutaj największą uwagę. E, to już od razu powiem, <laughs> bo ja jestem małym dzieckiem i dla mnie tam, gdzie są smoki, tam opowieść jest ciekawa. Tutaj smoki są. Może jeszcze nie wystąpiły na kartach tej książki, która jest pierwszym tomem sagi, ale w następnej części być może się pojawią. Ja będę na nie czekał z utęsknieniem. E, tak, co jeszcze mogę powiedzieć? Jasper to młody książę. Książę z rodu, z dynastii Tariangoltów, syn Harolda i Hardylli, pięknej Hardylli. Nie jedyny syn, ale najstarszy. Dziedzic. To jemu przypadnie w udziale dziedziczenie tronu wielkiego, wspaniałego królestwa. I to on jest przygotowywany do tego, aby na tym tronie w pewnym momencie, gdy odejdzie król, zasiąść. W jaki sposób przygotowywany? No, w bardzo odpowiedni sposób. Bo najpierw został odpowiednio wychowany, a później, w dniu, kiedy stanął się mężczyzną, powierzono mu bardzo trudne zadanie. I młody dziedzic z tego zadania wywiązał się znakomicie, ale o tym musicie już poczytać sobie sami. A co go spotkało w trakcie realizacji tego zadania? Hm. No właśnie, góry złota. Tak, chcielibyście gór złota? Ja też bym chciał. Któż by nie chciał? I bohaterowie tej książki, tej powieści stykają się z tymi górami złota, a jednocześnie stykają się z tym odwiecznym ludzkim problemem, który się pojawia wtedy, gdy pojawiają się góry złota. A więc chodzi o to, czy przetrwają przyjaźnie, czy w obliczu tak ogromnego majątku, tak ogromnego bogactwa przetrwają przyjaźnie. Od chociażby Razgora, zaprzyjaźnionego Haroldowi króla.
Bo wiadomo już, że pokój, który jest na kontynencie, przez te właśnie góry złota został praktycznie zakończony. Choć jeszcze nie mamy tutaj opisu wojny, to ostatnie zdanie tej książki brzmi tak. Jesteśmy w stanie wojny, wasza wysokość. I nic w tym dziwnego. Tak jak mówię, tam gdzie góry złota, tam wszystko może się wydarzyć. A tu góry złota są, tyle tylko, tyle tylko, że właścicielem tych gór złota jest władca nowej ziemi. Terra Incognita. Zupełnie nieznanej bohaterom naszej książki. Nam przedstawiony w sposób jeszcze nie do końca jasny, nam czytelnikom, czytelnikom. Ale już troszeczkę o tym władcy wiemy. O zwyczajach panujących w Nowej Ziemi już troszkę wiemy. O młodych, pięknych dziewczynach z Nowej Ziemi wiemy już dużo. A Jasper przekonał się, może nie na własne oczy, ale własnymi zmysłami. Nie tylko o tym, że są one piękne. Inny król, król z rodu Kolumbów, Krysow Żeglarz. To faktycznie wielki monarcha. Monarcha, który dysponuje ogromną flotą okrętów. I to ta flota okrętów będzie odgrywała na pewno bardzo dużą rolę w dalszej części Dziedzica i Nowego Imperium. Tak myślę, aczkolwiek co autor zrobi z tą opowieścią, z tą historią, trudno to przewidzieć. Ważne jest to, co sam zauważyłem w Nowej Ziemi, że jest ona spowita pewną tajemnicą, że mamy tam do czynienia z pewnymi przepowiedniami, które zaczynają się spełniać. Przepowiedniami, których autor nam jeszcze do końca nie wyjaśnia, jeszcze nie precyzuje, jak bardzo ważne są one w jego opowieści, w jego historii.
Nie będę mówił o tym, co przedstawiał pewien obraz, jaką przepowieść ten obraz przedstawił przed oczy oglądającego, oglądającego yy, ten malunek. Nie będę mówił, aczkolwiek zaznaczę, że nie jest to obraz, który napawałby radością, a wręcz przeciwnie. Bohaterowie tej książki, bohaterowie tej książki, co jest jednocześnie i zaletą, i wadą tej książki, nie pojawiają nam się tutaj znikąd. Każdy jest dokładnie scharakteryzowany, opisany i umieszczony we właściwej szufladzie, zaszufladkowany. Tutaj nie mamy problemu z identyfikacją bohaterów. Pojawiający się bohater od razu niesie ze sobą mnóstwo informacji o sobie. Nie ma tutaj zagadki o ludziach, o bohaterach tej książki. Zagadki kryją się zupełnie gdzie indziej. I to one właśnie powodują, że chcemy czytać i czytać i czytać dalej, żeby dowiedzieć się, co będzie później. A co będzie później? Tego nie dowiemy się ze stron tej książki, Dziedzica i Nowego Imperium. Wiem, dobrze wiem, bo z autorem tej książki jestem w kontakcie, że drugi tom został już skończony. Ale nie ujawniono mi żadnych, e, nawet najdrobniejszych informacji na ten temat, co będzie się działo później. Jestem bardzo ciekawy. Liczę na smoki, liczę na przepowiednie, na opisy bitew. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Przepraszam, że tak długo. Dzisiaj, o której dzisiaj nie mogę nie powiedzieć. Opis, tu jest mnóstwo różnych ciekawych opisów, ale opis polowania na jelenia, jaki znajdziecie na kartach tej książki, jest naprawdę rewelacyjny. Mnie zapierało to dech w piersiach, kiedy, kiedy to czytałem. Chyba najlepszy ze wszystkich opisów, jakie, jakie miałem możliwość w życiu przeczytać. Poważnie. Co jeszcze warto by było tutaj powiedzieć?
Książka niby czytelna, niby zły jest złym, a dobry jest dobrym. Ale nie jest tak do końca. Zaznaczyłem tylko kilka drobnych wątków tej książki. Naprawdę kilka, niewiele, bo jest w niej dużo, dużo więcej rzeczy e, opisanych. Od chociażby jedno bardzo paskudne morderstwo, o którym warto by było wspomnieć. Morderstwo, które jest skutkiem, no tak, gór złota, oczywiście, że gór złota, bo tylko złoto, no nie tylko, ale złoto szczególnie, sprawia, że z ludzi robią się zwierzęta. Pazerne, chciwe, nie baczące na innych. I jeden z bohaterów tej książki kimś takim się stał w obliczu pewnego posągu odlanego, wyrytego ze złota. Wojciech Gosek to młody człowiek. To bardzo młody człowiek. Naprawdę bardzo młody człowiek. Wojciech Gosek to, hmm, to młody pisarz. Bardzo młody pisarz, którego warsztat pisarski jest nieoszlifowany, tak można by było to powiedzieć. Nie mający jeszcze kształtu, tego kształtu ostatecznego. I właśnie dlatego jest nietuzinkowy, niepowtarzalny, niepospolity, sprawiający, że ci, którzy sięgną po tę książkę, naprawdę będą mocno pozytywnie zaskoczeni. Poczekajmy na dalsze przygody Jaspera. Mam nadzieję, że już wkrótce. Ja będę czekał z utęsknieniem. A ci, którzy, których namówiłem do zapoznania się z tą książką, niech zerkną w dalszej części filmu. Już teraz, zaraz, prawie że natychmiast, pokazuję nazwy tych księgarni, w których tę książkę można kupić. Polecam ją Wam bardzo serdecznie. Czyta się bardzo fajnie i szybko.
No tak, jeden, dwa, góra, trzy wieczory. To zależy, jak kto szybko e, książki czyta. Wojciech Gosek, Dziedzic i nowe imperium.